Ile nutek?
Po trzech. Albo nie, po jednej. Dixon Show!
Brawo! Siemano, Dixon Show prosto ze Świętokrzyskiej, nowy spocik został odpalony. Jeździmy, nagrywamy, jestem z ziomkiem. Siema. Jak masz na imię?
Siema, Michał.
I czemu stoisz tutaj w tym miejscu?
Bo zrobiłem już swoje <laughs> i czekam, aż chłopaki pokażą dobre sztuczki.
Dobrze, o to chodzi, to jest ten spot.
Dzień dobry, nowy Dixon Show przed Państwem.
Dixon Show!
A dzisiaj ze mną chłopak, który, mówiąc metaforycznie, wie, którędy będzie przebiegać autostrada i tam kupuje działkę. Wiedział, gdzie powstanie skatepark, kupił miejsce na skate shop, postawił skate shop i zarabia miliony. Co więcej, zorganizował zawody deskorolkowe, na które zaprosił pana Piotra G. Czy ma z nim jakieś bliższe kontakty? Jak to jest zarabiać grube pieniądze na nas, biednych skate'ach? Zaraz go o to wszystko wypytam. Przed wami Filip Kiełbowicz! Siemano, Filip.
Cześć, Dixon, witam cię.
Siemano, jesteśmy w KBT Skate Shop, tak?
Tak.
Powiedz mi, pierwsze pytanie na początek, jakie chciałem ci zadać. Czemu ten skate shop nazywa się KBT, a nie Kush Riders? Długo działałeś z Kush Riders na rzecz legalizacji. Widziałem różne filmiki w internecie, w których <laughs> lekko nabzdryngolony odpalasz zapałkami gibony. <laughs> Tutaj na dzielnicach KBT.
<laughs>
Powiedz mi, dlaczego taka nazwa?
Nazwa tak przyszła automatycznie w sumie. Nie było to...
Aha.
To było tak, że jak kminiliśmy z Jagodą Skate Shop, to od razu nam wpadła nazwa KBT Skate Shop.
Aha. A co z Kush Riders?
Tak.
Co dalej z Kush Riders?
Kush Riders, no to po prostu...
To była dobra zajawa, sporo osób oglądało.
No to jest ciągle nasza zajawa, to jest...
Aha. Chociaż nie widziałem ostatnio nowych filmów z Kush Riders, za to widziałem, jak ostatnio rozdawałeś pączki skate'om i co pomyślałbyś o sparafrazowaniu takiej akcji i może warto by było rozdysponować takie pączki policji, które uprzykrzałem życie na miejscówach.
Nie, myślę, że im się nie należą.
Myślisz, że mają już za grube brzuchy?
Tak.
Słuchaj, <laughs> okej, jeśli...
Pączki są za triki, a nie za nic nie robienie.
Tak, jeśli to nie koniec Kush Riders, to czy łączycie Skate Shop jakoś z tą inicjatywą? Czy raczej odcinacie się zupełnie?
Nie. Nie, nie, to jest... Kush Riders to nasza...
Czy jak ktoś przyjdzie i nie pali, to i tak mu coś sprzedasz, tak? <laughs> Nie jest wykluczony z biznesu.
Ale tylko deskorolki, żeby nie było.
Słuchaj, macie tu coś ciekawego, Filip?
No mamy na przykład pamiątkę po turze Bonesa.
Pamiątkę z twojej pierwszej komunii.
Tak, po turze Bonesa podpisali nam deskę Matt Berger, Ben Hatchell.
Pomazali ją po prostu, stary. Teraz wygląda brzydko i nikt jej nie kupi.
Już jej nie sprzedam, no. Nie, ale fajnie.
Macie coś jeszcze ciekawego?
No mamy deskę Alwy, taki klasyk, to przywiozłem sobie z wycieczki, jak byłem, i każdy się pyta, czy może ją kupić, to ja mówię, że <laughs> zaczynamy licytację od 1000 i kto da więcej.
Czyli jednak, jeśli chodzi o ciebie, wszystko sprzedasz. Wystarczy podać dobrą cenę.
<laughs> No może nie aż tak.
Dobra. Jest z nami również Jagoda, która jest złotym członkiem Skate Shopu i zasłużonym absolwentem KBT Skate Shop.
A jak?
Jak się czujesz w tym sklepie?
Jak w domu. To jest mój drugi dom.
Dokładnie.
Mamy, o!
Powiedz mi, czym sobie zasłużyłeś, że znalazłeś się na ulotce woodcampowej? Czy może po prostu spodobałeś się Adamowi?
Wiesz co, nie mam pojęcia. To była taka akcja, że na tym woodcampie po prostu no tak, to pewnego dnia dostałem ulotkę woodcampu, patrzę i jest tam na niej moje zdjęcie.
Bo znalazłeś się na ulotce, prawda? Wyjaśniałeś wtedy na desce? Pamiętam, że wyjaśniałeś.
Nie, ja <laughs> nie wyjaśniam na desce w ogóle.
<clears throat> Czy są plany jakiegoś rozwoju tego parku, który tutaj powstał? Co z zadaszeniem na tym skateparku? Bo ja ci mogę powiedzieć, że my na Potockiej, u nas, pozdrawiam wszystkich ziomków z Potockiej, z którymi jeżdżę, będziemy mieli to zadaszenie już niedługo.
No tu by było fajnie, jakby to zadaszenie powstało, są na to małe szanse, ale...
Dlaczego?
No bo podobno nie może być wyższe to zadaszenie niż sufit poziomu parter.
Czyli mniej więcej tak jak sufit tutaj, tak?
Czyli mniej więcej tak jak mamy w sklepie.
Mhm.
Z tego co czytałem tam uchwałę, to wychodzi, że tam właśnie mogą być jakieś na przykład małe kawiarenki zrobione, ale właśnie one nie mogą być wyższe niż, także podejrzewam, że to jest zrobione jako park, wiesz.
Miejsce publiczne? Mhm. Czyli czytałeś uchwałę, interesujesz się trochę polityką. Ty jesteś trochę takim politykiem, co? Powiedz, co byś zmienił w Polsce, gdyby na jeden dzień oddano w twoje ręce władzę?
Dużo bym <laughs> zmienił.
Dużo.
Dużo bym zmienił.
Ale głównie jesteś za legalizacją, czy masz jakieś jeszcze pomysły?
Zerwałbym całą kostkę brukową.
Tak, wymienił ją.
<laughs> Tak, i wylałbym asfalt wszędzie.
Wszędzie.
Tak.
Gościłeś w swoim sklepie jakiś czas temu Team Bonsa. Powiedz mi, jakie emocje towarzyszą takiemu spotkaniu wręcz powiedzmy trzeciego stopnia? Nie wiem, spotkały cię tu jakieś nieprzyjemności? Na przykład Romar zawinął coś do kieszeni z wystawy?
Nie, chłopaki, naprawdę zajebiste przeżycie móc zorganizować takie spotkanie dla dzieciaków.
Mhm. Parzyłeś im herbatę? Parzyliście sobie może razem?
Nie, oni tylko piwko i wodę, nic chłopaki nie chcieli z nami parzyć, że tak powiem.
Aha, ani kyżyć.
Nie, nie, nic takiego, oni są w pracy, wiesz.
Czyli do Kush Riders byś ich nie przyjął.
<laughs> Tylko piwko. Oni by nie chcieli. A Romar w ogóle nie kyrzy.
Nie? Nic nie pali?
Nie, powiedział, że on nic a nic.
Nie wygląda.
No, też tak myślałem.
To afro ma prawdziwe? Próbowałeś go złapać? Za włosy?
Nie, nie próbowałem, ale widziałem, jak chował tam różne rzeczy, zeszyt, aparat, telefon, także myślę, że prawdziwe, skoro się trzyma.
O, tam dowód. No. Masz dobre, światowe marki w swoim sklepie. No bo to widać, jest Real DGK. Powiedz mi, dlaczego do tej pory nie masz butów z łyżewką? I kto blokuje tą inicjatywę?
Same buty z łyżwą to blokują, no. Po prostu chłopaki mają, że tak powiem, swój świat, swoją ekipę i tyle.
Mhm. Czy jest to jakiś większy skate shop na Kabatach, który mógłby je godniej reprezentować niż ten?
Nie ma innego skate shopu na KBT.
Wydaje... Chyba rozwijacie się. Nie ma tendencji jakiejś spadkowej, ani homeostazy.
No tak. Wiesz co, fajnie się to przypomina, jak żeśmy zaczynali pół roku temu, to mieliśmy, bo pamiętam, bo zamawiałem, mieliśmy równo 10 desek, 4 zestawy traków, 4 zestawy kółek, 4 zestawy łożysk i to było wszystko, co było w tym sklepie na początku.
Aha.
Przychodzą, mieliśmy taką opcję <laughs> na przykład, słuchaj, że przyszedł do nas jakiś rolkarz i chciał kupić jedną paczkę łożysk za, nie wiem, 40 zł, wiesz, to jest żaden pieniądz.
Takich zjawisk, prawda? Aha. Mhm.
I przychodzi do nas i się pyta, czy my mu zniżki nie damy. Jak pierwszy raz go widzę na oczy i wiesz, i ziomek nawet na desce nie jeździ.
Tak. Teraz o nowej inicjatywie trochę, ponieważ powstaje coś takiego i chciałbym zapytać cię, co o tym sądzisz. Powstaje taka marka Dziadek Skateboard. Robi to ktoś spoza Polski, kto nie chce się na razie ujawnić, więc początki dopiero możemy zauważyć w internecie na fanpage'u, który jedynie powstał. Zainteresowało mnie, ponieważ jest to inicjatywa, której nie było, kierowana do skate'ów po 30, po 40 i promowany ich styl życia na deskorolce lub kontynuowany w ramach świata deskorolkowego. Czego jeszcze nie było, ponieważ głównie promuje się dzieci, a teraz coraz więcej osób osiąga już ten wiek, między innymi właśnie KGT.
No. Mnóstwo, słuchaj, jest tak, jak żeśmy zaczęli trochę więcej, wiesz, ludzi, że tak powiem, ja szczególnie, bo Karol to tam jeszcze jakoś kojarzył, oni go kojarzą.
Mhm.
Ja zacząłem poznawać mnóstwo ludzi. No jest na pewno to jakiś tam, że tak powiem, target dla tej firmy, bo jest w Polsce N-skate'ów, tak, jest N-skate'ów, którzy po prostu rzeczywiście mają już rodziny, dzieci, pracę i oni by chcieli, wiesz, żeby było z powrotem jak w 95 i...
Znaczy, jest to jakaś nisza, prawda? I takich ludzi jest coraz więcej. Mhm. Dokładnie. Żeby po prostu zamiast tej całej komercjalizacji wygrywała zajawka i nie było tego całego parcia na szkło, bo tacy ludzie w pewnym wieku, tak, <laughs> tacy ludzie w pewnym wieku po prostu, można powiedzieć, odcinają się od tego mainstreamu, jeżdżą sami dla siebie, a nie było nigdy portalu ani firmy, która by mogła dzielić ich losy.
No dlatego my nie mamy łyżwy. Mhm. I to jest zajebiste właśnie, że się odcinają, po prostu jeżdżą jak... Odkąd mamy ten skatepark tutaj, to naprawdę Spotkaliśmy sporo, sporo dorosłych facetów, wiesz, już właśnie 30-40 lat, którzy po prostu mają wolną chwilę od pracy, od rodziny, wychodzą, jeżdżą.
Tak, coraz więcej jest takich osób, warto. I to jest ich zajawka, tak jak biznesmen gra w golfa, tak oni wychodzą na deskorolkę, bo deskorolka
Zajebiście i no dokładnie tak. No i tak szczerze mówiąc powinno być, bo to jest coś, co ciężko jest włożyć dzisiaj dzieciakom do głowy, że nieważne, w jakiej koszulce ty robisz trik, tylko ważne, jaki trik robisz.
towarzyszy nam do końca życia, no. Mhm. Mhm.
To jest dosyć ciężko, bo na przykład przychodzą dzieciaki, patrzę, on ma rozwaloną deskę, sypie się z niej strasznie, mógłby sobie nową kupić, a patrzę, a on ma t-shirt za 150 zł.
Tak. No tak, ważniejsze jest to, żeby po prostu może w ogóle wyjść na tą deskorolkę.
A właśnie, a ci starsi skejci, wiesz, już mają to w dupie po prostu. Oni po prostu chcą sobie pośmigać jeszcze. Wielu z nich nawet nie liczy na jakiś szczególny progres, tylko po prostu chcą przyjść, pojeździć, bo to jest zajebiste uczucie spotkać się z ludźmi na parku czy na miejscówie.
Prowadzisz skate shop, skatepark jest 10 metrów stąd. Życie nie umierać. Czy tak jest? Czy są jakieś tego minusy i słabsze strony?
No jest dużo.
Jest?
Ale no nie oszukujmy się, to nie jest w Polsce biznes, z którego można zrobić jakieś pieniądze.
Coś. Dobra, to teraz krótko, nie będziemy się użalać nad sobą. Powiedz, w czym mógłbyś przestrzec kogoś, kto otwiera lokal w branży tego typu?
Przestrzec kogoś, jak chce otworzyć skate shop, nie wiem, żeby się może nie porywać z motyką na słońce, wiesz, każdy chciałby mieć, nie wiem, skate shop, firmę deskorolkową, coś takiego, ale nie wszędzie jest to możliwe.
Mhm. Czyli co najpierw...
Nie wszędzie się da. Wiadomo, że na przykład, nie wiem, w Wyszkowie, gdzie, nie wiem, jeździ 15 osób na desce, otwieranie skate shopu jest bezsensowne, prawda?
To prawda.
I ciężko jest, wiesz, tym bardziej, że nawet w takiej Warszawie, gdzie mamy więcej ludzi, to mimo wszystko są na przykład te sklepy internetowe, takie duże, duże, które ze skate'ami nie mają nic wspólnego, a po prostu mają ceny na buty jakieś z kosmosu, których ja po prostu nie jestem w stanie zrobić.
Mhm.
No i tyle, żeby właśnie, mówię, nie porywać się z motyką na słońce, myślę. To jest takie przysłowie, ale to dobrze oddaje właśnie takie błędy, które ja popełniłem w ciągu tych paru miesięcy.
Okej.
Myślę, że już bym ich nie popełnił.
No popełniłeś kilka.
Tak, zdecydowanie.
Jeden błąd.
Jaki?
Powiedz. Powiedz nam o jednym błędzie, który popełniłeś.
Jeden błąd? Jeden błąd, jaki popełniłem.
Tak, no ludzie chcą wiedzieć konkrety.
Jeszcze nie odpaliłem sklepu internetowego na przykład. Czekam na to, aż ludzie mi to zrobią, bo...
Aha, czyli już proces jest wdrożony, tak?
Tak, ale to się przeciąga i przeciąga, wiesz.
Niedługo będziemy mogli kupować rzeczy z KBT w całej Polsce?
No, fajnie by było.
Masz jakieś marki, których nie mają inne skate shopy?
Czy ja wiem? Mamy na pewno coś, czego nie ma w każdym skate shopie, to są te footprinty.
Tak, no.
Najlepsze wkładki po prostu, jakie są.
Kiedyś byłem sponsorowany, mnie wyrzucili z teamu.
Bo się pozmieniały dystrybucje i tak dalej.
Tak, no.
No.
<laughs>
Co? Mamy buty Lando.
Są, tak.
Kojarzysz?
Lando buty, znam przysłowie i sam jeżdżę.
No. Nie, ale właśnie ciężko odkłamywać, ale naprawdę to są... Ja sam jeździłem Jak tam przyszły w tych butach i to są po prostu buty czołgi pancerne.
No, no.
Także <laughs> ja jeździłem w nich, nie wiem, z 5 miesięcy, a ja robię dużo double flipów, nie?
No ale dobrze ci się jeździło?
Wiesz co? Nie wspominam ich źle, czyli dobrze.
No, no dziękuję, że to mówisz, bo z moich ust brzmiałoby to bardzo niewiarygodnie.
<laughs> Nie, no jest to na pewno spoko opcja, jak właśnie ktoś ma mniej hajsu, a chce mieć buty, które długo potrzymają, co nie?
No więc to wszystko, w czym mogłem cię wykorzystać. No. Dobra, słuchaj. Macie skatepark, młode osoby, które tutaj się rozwijają. Nie wiem, może zauważyłeś jakieś młode talenty, osoby, które aspirują do poziomu, nie wiem, między innymi na przykład Bolka. Bo Skrzyczyna to jest stary jednak, no.
Nie no, Skrzeczyna dopiero kończy 17 lat teraz.
No ale ja widziałem, stary, takiego dzieciaka, który wskakiwał 50 na murek, który był większy od niego i schodził showitem.
No tak, to jest Adam.
No. Kto to jest?
Adam. No Adam wszedł do naszego sklepu pół roku temu, jak otwieraliśmy i wszedł...
Ale co, wszedł tak z ulicy, nagle patrzę, deski.
Nie no, wszedł, no tak, no tak, no wszedł na hulajnodze przyjechał i wyszedł z deskorolką i...
I kupił deskę. Mhm. I wasza siła perswazji sprawiła to, że wyszedł stąd z deską, tak?
Tak, znaczy, wiesz co, on jest mega zajarany deską.
Czyli co, chłopak nosił przy sobie, nie wiem, z 5 stówek w gotówce?
Nie znam... Nie, nie, nic z tych rzeczy. Ale dzieciak jest naprawdę mega zajarany deską, mega, naprawdę.
Mhm.
I dobrze.
A można coś u was dostać na krechę?
Kurczę, non-topper. <laughs> Także, znaczy bez przesady, ale zdarza się,
Odroczona płatność, tak?
że jak tak, że musimy po prostu ziomkom Wojtek Szczot wisi mi pieniądze, pamiętajcie. Tak, złamał sobie palec u nogi.
Tak, widziałem na Facebooku, że po prostu wstawał rano.
Bo szafka go zdenerwowała rano i musiał jej oddać.
No.
No i kopnął, pokazywał dziewczynie, jak ćwiczy kung fu. I tylko tego wam nie powiem, bo się wstydzi. Pokazywał jej, jak ćwiczy kung fu i uderzył nogą w szafkę i tak już zostało, że chodzi w gipsie teraz.
No tak, że mówił
Osoby, które aspirują do poziomu Bolka.
tutaj ze skateparku. No trzeba przyznać, że Bolek progresuje.
No Bolek progresuje, no.
W przeciwieństwie do dziadków na skateboardzie.
Naprawdę. Do mnie. <laughs> Nie no, wiesz co, ja w ogóle myślę, że to jest kminienie, nie wiem, wiadomo, że każdy ma ulubionych skate'ów, ale żeby aspirować do tego, żeby, nie wiem, być znanym jak ktoś tam albo coś tam, to jest, wiesz, no to nie wiem, myślę, że Bolek dobrze jeździ, ale są też ludzie, którzy lepiej jeżdżą, wiesz, dlaczego aspirować do poziomu Bolka, aspirujcie do poziomu Piroda, ludzie, no.
Mhm. Nie, nie, bardziej mi chodziło o poziom jazdy. Ale macie tutaj... Mhm, ale macie tutaj tego... Tak.
Jak się nie mierzy w miliony, to się milionów nie zarabia.
Dokładnie, dlatego otworzyłeś ten skate shop. Jak to jest zarabiać miliony na nas? Na biednych skate'ach po prostu.
Kurczę, no chłopaki, no widzicie, że siedzimy na kanapie zrobionej tak naprawdę z hajsu. To jest tylko przemielony papier. Ja już nie mam co robić z pieniędzmi, nie wiem. Dmucham w nie nos po prostu, <laughs> podcieram się tym, wiesz.
No słuchaj, no otworzyłeś milionowy interes. Trochę...
Dochodowy jak 150.
I trochę ci zazdroszczę, powiem szczerze. Nie masz też żadnych skrupułów, biorąc pieniądze od biednych skate'ów?
Czy nie mam skrupułów? Nie, jestem bezwzględny.
Planujesz stworzyć team w KBT Skate Shop?
Tak, planuję. Na razie, no tak, bo to jednak team to jest wydatek, wiesz, trochę nawet spory, na przykład znam gości, którzy łamią deski praktycznie co tydzień, a jeżdżą naprawdę dobrze i ciężko ich po prostu.
Ale jeszcze nie teraz. Mhm. Ciężko ich wspierać.
Albo wystarczyłoby, żeby schudł, nie? I już miałby sponsora, a tu kurczę myk.
Nie mówisz przypadkiem o Skrzeczynie?
Ja tego nie powiedziałem. <laughs>
Jak to się stało, że zaprosiłeś pana P. Guziała na zawody organizowane przez ten skate shop? Jak to się stało, cwaniaczku?
Znaczy ja go nie zaprosiłem, on sam przyszedł i to było przed tym.
Po tym, co zrobił? Czekaj.
To było, zawody były przed, jakoś tydzień, 2 tygodnie przed tym, jak korty RIP.
Źle mi to zapisali. Myślisz, że to był celowy zabieg?
Myślę, że tak, bo jest kampania wyborcza i on musi się pokazać.
Kiedy kończy się kampania wyborcza w takim razie?
Kiedy będą wybory?
Kiedy będą wybory?
Chyba są za miesiąc.
Czyli wtedy, dopiero po wyborach, zobaczymy, co tak naprawdę ma do zaoferowania nam pan P.
Nie, po wyborach to już będzie po ptakach.
Guział. Dokładnie. I wtedy zobaczymy, czy nadal będzie się nami interesował.
Na pewno nie.
Jesteś tego pewien?
Tak. 100%.
Zobaczymy. Słuchaj, na jakich deskorolkach jeździsz i czy jest ona tutaj z nami, ta deskorolka twoja?
No, nawet zaraz ci mogę ją wyciągnąć.
Tak? Gdzie trzymacie deski?
W kieszeni, słuchaj. O.
Widzę, że wszędzie, stare, są wasze deski.
Tak. Ja jeżdżę na deskach KBT.
Kto zaprojektował deskę KBT? Kojarzy mi się bardzo ta grafika z dziennikiem telewizyjnym. Pamiętasz?
No, bo tak ma być.
Tak. O to chodziło?
<laughs> Tak.
A kolory, które nawiązują do kultury <laughs> palenia marihuany.
Rasta. Nie, rasta, żeby nie było.
<laughs> Do kultury rasta. A kultura rasta chyba cechuje się dużą skłonnością do wdychania zielonych oparów.
No, to już trzeba by się rastamanów zapytać, ja to nie wiem, no.
Nie wiesz, nie wiesz.
Nie wiem.
Powiedz mi, co robią te papiery ścierne na ścianie za nami?
To jest nasza ściana papierów ściernych. I zajebiście uważam, że to wygląda. Właśnie wszystkie kolorowe papiery, jakie mamy, tam jakieś grizzly, nie grizzly, shake junty, nie shake junty, mob gripy, to wszystko jest na ścianie i fajnie, jak ktoś lubi kolorowy papier, ja na przykład lubię mieć właśnie coś, nawet jak miałem zawsze czarny, to sobie coś tam malowałem na nim, także ja lubię mieć kolorowy.
Mhm. Też tak miałem do pewnego czasu.
Tak? A co się potem stało?
Spray mi się skończył. Słuchaj, kolejne pytanie, które muszę ci zadać, może być trudne po prostu i nie chciałem, żebyś się obraził.
No.
Jesteś na to gotowy?
No, jestem hetero.
<laughs> Dobra, czyli to wykreślam, ale kolejne.
Słuchaj, wiem, że twoi bliscy krewni mają lodowisko. Lodowisko, które jest jakby drugim co do wielkości lodowiskiem po Stadionie Narodowym, który powstał w zeszłą zimę. Pojawiła się również sytuacja w zeszłą zimę, kiedy ktoś posypał solą Stadion Narodowy, no a ten wasz wskoczył na pierwsze miejsce. Jak chcesz to skomentować?
Ale co? Posypanie solą lodowiska?
To ty powiedziałeś już. <laughs> Czy to ma jakiś związek z waszą inicjatywą?
No tak, no myśmy to planowaliśmy to z ziomkami, kurczę, tyle nocy, dni, <laughs> wiesz. Nie no, po prostu sól z Wieliczki.
Skąd mieliście sól? Mhm. Powiedz mi, jak wspominasz dziewczynę, która miała ksywę Gruba i poznałeś ją na Outcampie?
Wolałbym o tym zapomnieć, to jest...
Ale ta dziewczyna zapamięta cię na całe życie.
Tak, niestety ja ją też.
Słuchaj, w moim programie na sam koniec nie możesz nikogo niestety pozdrowić, jeśli masz jakichś bliskich swoich znajomych, możesz jedynie kogoś pocisnąć.
Mogę pocisnąć kogoś.
Więc kamera jest twoja.
Myślę, że nie ma... Myślę, że ten, kto... Nie ma co cisnąć ludzi, cisnąć.
Dobra, Filip, ale teraz na poważnie, możesz kogoś pocisnąć.
No to co, cisnę byłego premiera i cisnę wszystkich, którzy wolą kupić t-shirt za 150 zł zamiast wydać ten hajs na deskę. Spoko.
To dziękuję, Filip, za wywiad.
My dwa razy się żegnamy na kabatach.
Dobra.
<laughs>
Dzięki, Filip, za wywiad.
Właśnie, no jak będziesz.
Subskrybujcie mój kanał w tym miejscu. Wchodźcie na KBT Skate Shop fanpage bądź sklep internetowy już w przyszłości w tym miejscu. My widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawiajcie swoje komentarze. Ja na ich podstawie będę opierał swoje przyszłe treści publicystyczne w programie Dixon Show, bo to już wszystko. Dziękuję Wam. Do widzenia. Ponieważ beze mnie na pewno byście nie mogli tutaj wejść, a ja wejdę i pokażę Wam, co się mieści jakby na stanowisku sprzedawcy od kuchni.
Tam są papiery kolorowe, wszystkie.
Tak, tutaj stare gazety Info Magazyn, więc nie tylko aktualne.
Tak.
Papiery ścierne, skate toolsy, skate video, joysticki, herbata, woda, gazeta, także ambitnie.
Jakby ktoś w FIFA chciał pyknąć.
Skarpety, czapki, łożyska koła,
I co najważniejsze, to otwórz.
stare buty,
O, bez tego.
szuflada z hajsem.
Tak jest.
Także już wiecie, gdzie się kierować, jeżeli wybijecie szybę w tym sklepie po nocy, pijani.
Myślę... Tak, właśnie tak chciałem powiedzieć.
Ursynów pewnie.
Także Kabaty, Ursynów... 3station po prostu chce rozjebać. Guział. Wziął się już za skatepark na kortach, teraz bierze się za 3station.
Chcę po prostu zniszczyć znajomość tych ludzi.
3station. Bo kiedy rozpierdoli jedną ze stacji, załóżmy Ursynów, to już nie będzie Free Station.
To już jedna nitka odpadnie, właśnie.
To już nie będzie to.
To już nie będzie całej nitki. Coś w tym jest.
Trzeba reagować, nie można być biernym.
Coś w tym jest.
Wchodźcie na post na Dixon Łukasz Suska fanpage, tam linki do stron, w których pomagacie zatrzymać Guziała.
Bang!
Zatrzymaj Guziała. Guział stop.
Stop!
DixonShow!